Tak, ja bym wcale nie powiedział.
On myśli, że to takie łatwe. Nie może.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
A, powinien być mądrzejszy.
Wszystko w porządku?
Hej, ja cię znam.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Byłeś w kolonii. Czego tu szukasz?
Nie wiem już, w co
To żadna tajemnica.
Naprawdę nie mój problem.
wierzyć.
Chcę się do was przyłączyć.
Nie wiem
Powinien był
Czemu nie?
już, w co wierzyć.
wiedzieć lepiej.
Nie mam nic przeciwko tobie. W końcu pomogłeś nam wtedy odbić kopalnię z rąk strażników.
Widzi i słyszy się to i owo.
Tylko nie myśl, że z pozostałymi pójdzie ci równie łatwo.
Trzymam się od tego z daleka.
To żadna tajemnica.
Dołączyło do nas wielu nowych, a niektórzy ze starej bandy mogą cię już nie pamiętać.
Trzeba się nie wierzyć w wszystko.
Zgadzam.
Nawet ja
Już tak.
Nie chcę o tym wiedzieć.
ledwo cię poznałem. Nie wyglądasz najlepiej.
W końcu to była jego decyzja.
Po upadku bariery ledwo uszedłem z życiem.
No to i tak miałeś szczęście.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło. To żadna tajemnica.
To było wiadomo od dawna.
Masz coś do sprzedania?
Nawet nie pytaj.
To była jego decyzja.
Naszym orężem i pancerzami zajmuje się
Nie chcę tego
Mogę pomagać wbrew jego woli.
teraz jeden z nowych, Bennett.
To było wiadomo od dawna.
W kolonii odpowiadałem za całą zbrojownię Lee, a tutaj, proszę, pojawia się zawodowy kowal i
Do tego zawsze.
A, powinien być
Naprawdę nie mój
drachciach.
mądrzejszy.
problem.
Straciłem robotę.
On myśli, że to
Czy coś
Potrzebuję jakiejś ciekawej pracy.
takie łatwe.
Choćby nawet przy pilnowaniu farm.
Tak go oczywiście dorwaliśmy.
Dużo by mnie to kosztowało.
Byle tylko nie siedzieć tutaj z założonymi rękami.
Trudno mi w to uwierzyć. Mówią to i owo.
On myśli, że to takie łatwe.
Możesz mnie czegoś nauczyć?
Jeśli chcesz, mogę ci pokazać, jak sprawniej posługiwać się łukiem.
W końcu to była jego decyzja.
I tak nie mam teraz...
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Innego.
W końcu i tak
To się nigdy
To się już nie
go
nie zmieni.
dziwi.
oczywiście dorwaliśmy.
Co słychać? Znalazłeś już jakąś pracę?
Widzi i słyszy się to i
W końcu i tak naprawdę
Jeszcze nie.
owo.
Daj mi znać, gdybyś miał dla mnie jakąś robotę.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Się niczego nie dowie.
To było
Próbowałeś
Ci przecież nic
oczywiste.
szukać pracy w mieście?
nowego.
<laughs> W mieście?
Ciągle to samo.
<laughs> Musiałbyś mnie tam końmi zaciągnąć.
Nie musiało się tak zdarzyć.
A co?
Czy nie musiało się tak
Może myślisz, że chciałbym pracować w straży?
Więc nie mów mi takich rzeczy.
To było oczywiste.
Ta, już sobie wyobrażam, ja w mundurze strażnika.
Dużo by mnie to kosztowało.
I jeszcze te ciągłe rozkazy.
Trzymam się od tego z daleka.
Nie, nie ma mowy.
Więc nie mów mi takich rzeczy.
Nie musisz mi tego mówić.
Może i na farmie nie jest za dużo roboty, ale przynajmniej nikt mną nie pomiata.
Nie trzeba mi więcej kłopotów. Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Ciągle to samo.
W końcu i tak go oczywiście dorwaliśmy.
Sam tak mówiłem.
Nie mów o tym dalej będziesz.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Komu można ufać?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Zupełnie się z tobą zgadzam.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Innego.
Dużo by mnie to kosztowało.
Co słychać?
Czego ode mnie chcesz,
To się nigdy nie
Nic
mięczaku?
zmieni.
nowego.
<laughs> Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Czy mógłbyś mnie nauczyć, jak walczyć bronią dwuręczną?
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Posłuchaj, chłopcze, potrzeba wiele siły, by w ogóle udźwignąć broń dwuręczną.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Skocz, chłopcze, lepiej na pastwisko i pobaw się w ciuciu babkę z owieczkami.
To było wiadomo od dawna. Oczywiście wie wszystko.
Czy mógł...
Posłuchaj, chłopcze, potrzeba wie...
<laughs> To się nigdy nie zmieni.
Skocz, chłopcze, lepiej na pastwisko.
Tak, naprawdę tak powiedział.
Dużo by mnie to kosztowało.
Chcę się przyłączyć do najemników.
Nie wiem, ty mi powiedz.
Masz coś przeciwko temu?
Nie mamy tu miejsca dla mięczaków.
Tego jest więcej, wierz mi.
Wcześniej czy później musiało się tak zdarzyć.
To było oczywiste.
Jestem do...
Nonsens, nie uniósłbyś nawet przyzwoitego miecza, takiego jak choćby mój.
On myśli, że to takie łatwe.
Nie można na tym polegać.
Nie wiadomo już, komu można ufać.
Nie mów, że o tym nie wie.
Dużo by mnie to kosztowało.
Nikt nie chce wiedzieć.
Rzeczywiście, nie mój problem. Pomagać wbrew jego woli.
Nie musisz mi
W końcu i tak go oczywiście
Jeżeli on tego nie widzi, to
tego mówić.
dorwaliśmy.
przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. I tak bym się do tego zabrał.
Nie mów.
Tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy.
Tego jest więcej, wierz mi.
To było oczywiste.
Chcę zwiększyć moje umiejętności.
Mnie mówili co innego.
Przyszło mi to do
Nie mam czasu na takie
Liczy
głowy.
rzeczy.
się tylko siła, więc nie mów mi takich rzeczy. Mnie mówili co innego.
Będę się lepiej trzymać od tego z daleka.
On myśli, że to takie łatwe.
Świetnie.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Naprawdę wierzysz, Trudno być tego pewnym.
Nie można na to liczyć. Powinien
Naprawdę w to
Wierzysz
był wiedzieć lepiej.
wierzysz?
sobie na to. Trudno być tego pewnym.
Powiedziałem.
Jesteś rozbrajający.
On myśli, że to takie łatwe.
Naprawdę tak powiedział.
Nie sobie na to.
Założę się.
Naprawdę? No cóż, wygląda...
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Nie można na tym polegać.
Jasne.
Niech no spojrzę.
Prawda.
Proszę.
W porządku, zobaczmy, na co cię stać.
Tego jest więcej, wierz mi.
Choćby na to.
A, powinien być mądrzejszy.
No cóż, wygląda na to, że wygrałeś.
Trzymam się od tego z daleka.
Że ja mam lepiej.
Kto by przypuszczał? Naprawdę nie wyglądasz mi na kogoś, kto miałby tyle krzepy. Wygląda na to, że właśnie straciłem trzydzieści sztuk złota.
Wcześniej czy później musiało się to zdarzyć.
Oto pieniądze.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
A teraz oddaj miecz.
Nie doszło do mnie nic na ten temat.
Proszę.
Trzeba po prostu słuchać.
I to jest prawda.
Chcę się...
No proszę, masz już całkiem przyzwoity miecz.
On myśli, że to takie łatwe.
Reszty też się nauczysz. Jeśli o mnie chodzi, nie ma sprawy.
Tajemnica.
Sprawa. Komu można ufać?
Ciągle to samo.
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Tego jest więcej, wiesz?
Myślisz, że ja mam lepiej?
Mam swoje zdanie na ten temat.
Jeżeli on tego nie widzi, to przecież nie mogę mu pomagać wbrew jego woli. To było oczywiste.
Chcę z...
To znowu ma. Nie można wierzyć we wszystko,
Powinien być mądrzejszy.
Się tego zabrał.
co się słyszy.
Nic nie mogę na to się z tobą zgadzam.
Zupełnie.
Można ufać.
To żadna tajemnica.
Oczywiste. Wierzysz?